Mam wielki zaszczyt i przyjemność powitać Państwa w Państwowej Akademii Nauk Stosowanych w Krośnie.
Marsz Tysiąca Flag Narodowych zorganizowaliśmy dla uczczenia tysiąclecia koronacji Bolesława I na Króla Polski. Na naszą propozycję, a nawet apel, entuzjastycznie odpowiedziały środowiska szkół ponadpodstawowych w Krośnie, dyrektorzy, uczniowie i nauczyciele, którzy podjęli to szlachetne wyzwanie i w takim gwieździstym marszu, powiewając biało-czerwonymi flagami, przyszli na dziedziniec przy ulicy Kazimierza Wielkiego. Cieszymy się, że taka była odpowiedź środowiska uczniów i nauczycieli, ponieważ, jak sądzę, było to jedyne takie wydarzenie w Polsce, którym czcimy pamięć naszej historii, wpisujemy się w kształtowanie tożsamości narodowej, a także integrujemy szeroko rozumiane środowisko uczelni i środowisko oświatowe. Marsz zwieńczyliśmy zgromadzeniem na terenie naszej uczelni i w czasie tego spotkania zaszczycili nas swoją obecnością pani Karolina Maczek-Skilen, wnuczka generała Stanisława Maczka, która w znakomitym wystąpieniu skierowanym do młodzieży podkreśliła wartość edukacji i taką potrzebę troski o własne wykształcenie i własną przyszłość. Natomiast do czasu sprzed 1000 lat odniósł się profesor ksiądz Józef Marecki, który powiedział o duchowym dziedzictwie koronacji Bolesława Chrobrego. Te wykłady cieszyły się dobrym przyjęciem, aczkolwiek, no, jak pamiętamy wszyscy i widzimy tutaj obok, aura nam nie sprzyja.